W piątek, po miesiącach milczenia, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski zdecydowali się ujawnić z łączącym ich uczuciem. Na co dzień pracujący razem prezenterzy postanowili zrobić to, publikując wspólne selfie. Najpiękniejszy prezent na czterdziestą urodziny. Miłość. Pozdrawiamy z Izraela, napisała dzisiejsza jubilatka, Kasia. Cieszę się, że ten dzień mogę dzielić z tobą. Podpisał zaś tę samą fotografię Maciek. Tuż przed wyznaniem pary jedno z urlopowych zdjęć Cichopek zdecydowała się skomentować Paulina Smaszcz. Była żona Kurzajewskiego nieoczekiwanie napisała pełen żalu i jednocześnie uszczypliwości komentarz, w którym zdradziła, że jej ex i celebrytka są razem w Izraelu. Kasiu, zapytaj Maćka, co zorganizował dla mnie jako matki swoich dzieci na moje czterdziestą urodziny. Odpowiedź brzmi, nic. Obyś ty była przy nim szczęśliwa i spełniona. Uważaj tylko, proszę, bo kłamcy tak szybko się nie zmieniają. Zapytaj też, co opowiedział swoim synom, dlaczego jest teraz w Izraelu. Mimo wszystko spędzaj swoje urodziny wspaniale, napisała. Zaskoczeniem jest więc, że Smaszcz znalazła się wśród tych, którzy pospieszyli świeżo ujawnionym zakochanym z gratulacjami. Nareszcie! Wszystkiego najlepszego, pogratulowała czterdzieścidziewięciolatka, która jeszcze przed chwilą psioczyła na byłego męża i wbijała szpilę Cichopek.